Zastanawialiście się, czemu pociski Javelin są takie skuteczne? Już wam tłumaczę, bo to dużo bardziej ciekawe, niż mogłoby się wydawać. Już samo urządzenie namierzające cel, w jaki wyposażona jest wyrzutnia, robi wrażenie. Jest na tyle skuteczne, że żołnierze często wykorzystują ten moduł jako osobne urządzenie obserwacyjne, gdyż jest ono wielokrotnego użytku i można je odłączyć od reszty wyrzutni, a jego optyka termowizyjna sprawia, że idealnie nadaje się do obserwacji pola walki, szczególnie w warunkach słabej widoczności. Jednak najważniejszym elementem wyrzutni jest oczywiście pocisk Javelin, który zdolny jest przebić pancerz, w tym reaktywny, każdego współczesnego czołgu i robi to za sprawą tak zwanej głowicy tandemowej, wyposażonej w dwa ładunki kumulacyjne. Pierwszy słabszy ładunek ma za zadanie aktywować pancerz reaktywny, a drugi większy ładunek kumulacyjny przebija się już przez pancerz właściwy. Dodatkowo wyrzutnia oferuje dwa tryby ataku. Jednym z nich jest atak bezpośredni, a drugim tryb, w którym pocisk atakuje cel od góry, gdzie jest najlżej opancerzonym, co dodatkowo podnosi skuteczność pocisków Javelin.